Siemano ludziska, z tej strony Pingwin27 i witam was z powrotem w Piggy Rebooted. Dzisiaj zaczniemy grać w chapter trzeci. O, jak pamiętacie z ostatniego filmiku, nasz Dogi uratował mnie z stacji policyjnej i zarażeni nam zniszczyli auto, więc musimy iść na pieszo. I tak się skończył chapter drugi, więc zobaczmy, co ma chapter trzeci do zaoferowania. Ty i Dogi musicie dojść do bezpiecznego miejsca od miasta. Dogi przestaje chodzić, bo jest za daleko, ale zarażony się pojawia znikąd i musisz skontynuować bez Dogiego tym razem. Chapter trzeci, Officer Pingwin 27. Let's go. Stacja policyjna, Lucera, galeria. Więc musi... Bezpieczne miejsce jest przy mieście, więc to jest jedną godzinę chodzenia. Jedna godzina to jest nie może, powinniśmy zacząć biegać. Co? Ty sobie żartujesz? Jesteśmy tak blisko do miasta. Nie, dziękuję, Pingwin 27. Nie mogę, nie ruszę się stąd, dopóki nie weźmiemy przerwy. Kto to? Ktoś idzie. Dogi? Co? Czy to jest zarażony? Cóż, to jest... To był długi czas, kiedy walczyłem. Przepraszam, co? Pingwin 27, idź do galerii, to jest jedyny skrót do naszego bezpiecznego miejsca. Co, ale galeria była już... Jest taka... Była zostawiona tak dawno, stara jest. Teraz idź, ja zajmę się zarażonym. Okej. Szczęścia. Okej, czyli że Dogi teraz się będzie bić z zarażonym. O. Ten chapter ma mocne światła i dużo jumpscarów.
Okay. Ale to o mój Boże, ja ledwo. Okej, nie, ja chyba muszę chyba, kurna, na first person grać, ja nic nie widzę. Ale ciemno jest, ja nie mogę. O, nie mam nic. O nie. Mam tylko speed boosta? To nie jest dobrze. To nie jest fajne. O jajko. Czyli zmniejszę sobie kurna trochę sensitivity. O wiele lepiej. Co? O koniec. Fuck. Co? Siema! Oj, oh my god! Okej, nie zauważyłem tego. Ale on jest szybki. Okej, fajnie. Kurna, <laughs> ale się zesrałem. Co to było? Gdzie mam pójść? Gdzie ja mam pójść? Ała! Ale moje uszy bolą. <laughs> Ała, to jest takie głośne. Tu jest czerwony klucz. Jezu.
O, ticket. Tu idzie na dół. Czekaj, to jest tu? Mogę to użyć tu? Nie, to jest lusterko. Kurna! Ale to jest głośne! Ja podziękuję, na razie nie mogę. O. Tu idzie pomarańczowy klucz. Znowu. Bro, czy możesz zostawić człowieka? Co się dzieje? Dobra, niebieski. Nie pamiętam, gdzie żółty jest. W mordę. Mogę go zostawić tu. Okej, jajka teraz muszę znaleźć szybko, zanim on znowu się kurna pojawi. Ja nie wiem, co te oczy mi robią, ale zbieram je, gdybym je potrzebował. Jezu, ale ta muzyka jest kurna głośna. Okej, o, tu jest. Wręcz. Nie wiem, gdzie to potrzebne jest. Jajko. Ja to wezmę sobie. Wejście na górę jest tu. Tu, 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 tu. No super speed boost, ledwo cokolwiek daje. Tu coś jeszcze jest oprócz tego? Nie. Nie wiem. Oh my god.
Okej, nie, okej. Myślałem, że był dalej. Zniknij już, błagam ciebie. Jajko jeszcze jedno potrzebuję. Dobrze. Zniknij. Czy jest tutaj jajko, jajko, potrzebuję jajko. Ja ciągle nie wiem, gdzie jest wyjście w tym levelu, kurna. Zielony klucz, ja już użyłem zielonego. Tu jest. Okej, jajko. Tamtą stronę. Kurde, ja nie wiem, co zrobić, ja nie wiem, co zrobić. Biały klucz, ja nie wiem, gdzie jest wyjście. Gdzie wyjście, ja nie wiem, gdzie jest. To jest młotek. Ale gdzie jest wyjście? Ja już mam wszystko, kurna, do ucieczki. Oczywiście. Czy to jest ucieczka? Staff only, no. Ja nie mam nic, kurna. Jest tutaj coś? Nie. Dobra, nie ma go. Mój czas jest. Gdzie jest wyjście? Tu coś jest? Cokolwiek, co może mi pomóc? No chłopie, no. Ja mam wszystko, żeby uciec, ale nie... Tu jest. Oczywiście, że tutaj jest. Po prostu w najgorszych miejscach.
Nie mam pojęcia, co tam mam zrobić. Pewnie coś tam jest. Dobra, zniknął. Cześć, są jeszcze drugie ten. Są jeszcze drugie ten, screwdriver. Tylko gdzie one są? Kurna! Są jeszcze jedna na śrubokręt. No, nie wygram tym razem. Kurna, bo nic nie widać w tym levelu. A przedmioty, kurna, są tak głupio schowane. Tu. I tu jest to. Oczywiście, kurna. Ja nie mogę. No game over, no. Game over, nie wygrałem. Kurna, ale ja byłem blisko. No, game over. Kurna! Tu to było. Tu. Tu jest niebieski, tam na górze jest screwdriver. Ale to jest wkurzające. Robię to. Screwdriver biorę. Screwdriver idzie w dwa miejsca przecież. Nie zapomnij tego. Nie, on nie szedł tu. No tu. To jest po prostu chyba do lupowania. Dobra, idę otworzyć to drugie. Nie wiem, czy tam to... Super. Biegniesz, biegniesz. W którą to jest stronę? Chyba tą. Nie. To nie w tą stronę. To jest w tą... Nie w tą stronę. Kurna, no. To jest tu. Muszę pamiętać, że to jest tu.
Okej. Dobra, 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 teraz te jajka robimy, teraz te jajka. Gdzie jest wejście? Tu jest wejście. No to drugie jajko było gdzieś w tamtego, no wiem gdzie jest. Wiem gdzie jest tamte jajko, okej. Wezmę młotek, bo tutaj jest młotek gdzieś, nie? Tu. Żółty klucz. Muszę zapamiętać to jeszcze zrobić. Ale na razie idę zrobić młotek. Nie, wejście przecież jest tu. Zapominam. Tu. To jest tutaj. Biały ręcz i niebieski, okej. Przestań. Dobra, zrobię to najpierw. Nie da się zamykać tych drzwi, to jest takie wkurzające. Ale nie mogę tego zrobić, okej. Dziękuję, że to zrobiłeś. Akurat potrzebowałem tego. Dobra, zróbmy tego te jajko teraz. Jeszcze żółty klucz, tam się dostaje ręcz, no. Jajko, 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 bo to było w... Tutaj nie, tu, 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 tu. Tu to było. To było tutaj. No, jest. Okej, chyba dam radę. Jak mi ojciec kurna się nie zespałni, jak jestem tutaj na górze, to powinien być złoty. Powinno być wszystko dobrze. Uff. Dawaj mi biały. Okej, tutaj jest żółty klucz. Ten speedboost cokolwiek ledwo co daje.
Dobra, teraz wrench. Wrench, który jest w żółtym sejfie, a gdzie jest żółty klucz, to wiem. Pewnie, no, zespałni mi się ostatni raz ten. Tak, idzie z tej strony. My idziemy tędy. Przez te drzwi. Zamykamy to, bierzemy to, wrench. Teraz to nie jest, tak, to jest ta strona. Idziemy tu. Teraz musimy po prostu z nim tutaj biegać w kółko, dopóki się nie skończy to. Okej, jesteś. Czy on ma łom, kurna, przyczepiony do siebie? Dobra, przestań, możesz już przestać? Dziękuję. Zrobione. Let's go! Uuu. Zrobione. Nie powinniśmy nigdy wziąć tego metra. Mówiłem, że te metro R1 jest wolniejsze od R2. Ale wiem, ale jedziemy prosto do miasta zamiast do refinery. R2 jedzie przez też Forest Park, więc znam to bardzo dobrze, więc powinniśmy jechać dalej tą ścieżką. Więc z tą sprawą powinniśmy być za 20 minut w Forest Park. No, czemu nie? W ogóle chyba zobaczymy Sheepy w Water Park. Zarezerwowali tam miejsce wcześniej. A, no to powiedz prawdę. Powinniśmy spróbować naszą miksturę na kimś. Możemy iść za galerię, która prowadzi, idzie do lasu. Tak, naprawdę galeria? Jesteś pewna? No nie martw się, Pony, to jest tylko legenda. Nie ma tam żadnego dziwnego potwora. No dobra.
Dobra. Zajęło nam tam dwie próby. Dziękuję was bardzo za oglądanie. Jeżeli oczywiście pewnie za 2 tygodnie wrócę do tego, zagramy w chapter czwarty, a potem będziemy musieli czekać na następny. No, bo jest chapter czwarty, to wszystko. I potem będzie to wszystko, będziemy musieli czekać na więcej. Dziękuję bardzo za oglądanie i do widzenia.